Cześć, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj taka krótka informacja dla wszystkich, którzy chcą sobie pobrać wszystkie karty, numery kart KPO z zakładki przekazujący potwierdzony transport. Jak zapewne wiecie, żeby zobaczyć, jaka karta KPO ma numer, jaki numer ma karta KPO, którą chcemy zobaczyć, musimy sobie albo tutaj najechać myszką, wtedy ten numer się nam pokaże, albo wejść sobie w opcję i wtedy ona jest widoczna wraz z numerem. Natomiast jeżeli potrzebujecie sobie szybko pobrać wszystkie numery kart KPO, żeby sprawdzić przed sprawozdaniem rocznym, czy na pewno wszystkie na przykład zaciągnęli się do ewidencji kart przekazanych i tak dalej, to jest na to prosty sposób. Zobaczcie, ja mam tutaj liczbę wszystkich kart prawie 4800 i z pomocą przyjdzie nam oczywiście nasz web scraper. Kod jest dostępny do pobrania dla wszystkich, którzy są fanami strony, subskrybują kanał albo są członkami grupy na Facebooku. Proszę tylko o kontakt mailowy ze zrzutem ekranu potwierdzającym, że spełniacie jeden z tych trzech warunków. A teraz zobaczmy, jak działa nasz skrypt. Naciskamy sobie F12, web scraper i uruchamiamy skrypt numery kart, bo numery nas interesują. Dajemy sobie scrape. Ja akurat ustawiłem skrypt dla pierwszych 10 zakładek. Mówiąc zakładka, mam na myśli te tutaj zakładki. Natomiast skrypt będzie dostępny w wersji do 100 zakładek. Czyli jak ktoś ma 100 zakładek, to będzie mógł sobie pobrać te numery kart dla 100 zakładek dość szybko. Zobaczcie, jak to się dzieje. Otwierane są kolejne zakładki, czyli już nie karty KPO każda, tylko po prostu zakładka pierwsza, druga, trzecia i z tych zakładek te numery kart KPO są automatycznie pobierane. Po pobraniu zobaczymy takie okno, jakie za chwilę nam się tutaj ukaże po przejściu tych 10 zakładek. I potem możemy sobie to łatwo wyeksportować do Excela. Dajemy sobie, spójrzcie, refresh i mamy tutaj na dole listę kart KPO. Co jest ważne, jeżeli pobieraliście sobie wcześniej na przykład listę KPO, tą, którą tutaj widać, kopiowaliście sobie to do Excela w jakiś sposób, to zwróćcie uwagę, że dla zakładki KPO przekazujący potwierdzony transport mamy tylko jeden niepowtarzalny numer karty, czyli nie będzie dwóch kart o numerze 004, 005, 003 i tak dalej. A co za tym idzie, jak pobierzecie sobie te karty KPO o właściwych numerach, możecie łatwo sobie to również zweryfikować z tymi danymi, które pobieraliście tutaj w postaci tabelarycznej i przypisać te numery kart łatwo do poszczególnych numerów tutaj i do tych danych, które macie tutaj, do podmiotów, do kodów odpadów, do daty rozpoczęcia transportu.
Natomiast nasz skrypt zakończył pracę. Klikamy sobie Export Data do XLS-a. Plik nam się pobiera. Zobaczmy sobie w folderze, jak to wygląda. Otwieramy sobie pobrany plik Excela i spójrzcie, mamy tutaj trzy kolumny. Interesuje nas ta ostatnia kolumna. To są tylko informacje na temat tego, z jakich odnośników nasz skrypt korzystał. Natomiast ta kolumna C to są numery kart KPO. Jak wspominałem, ja ustawiłem sobie pracę skryptu na 10 zakładek, czyli kart powinno być 50 razy 10, czyli 500. Pierwsza pozycja się nie liczy, bo to jest nazwa wiersza. Zejdźmy sobie na sam dół, zobaczmy. Mamy 501 wierszy, czyli 500 numerów kart niepowtarzalnych KPO. Czy na pewno niepowtarzalnych? Jeżeli chcecie sprawdzić, czy na pewno pobrały Wam się tylko i wyłącznie te karty, które Was interesują i są one niepowtarzalne, możemy sobie po prostu to sprawdzić prostą formułą. Licz jeżeli zakres C do C, kryteria C2 i przejdźmy sobie na sam dół. Mamy same jedynki, ale jeszcze sprawdźmy, czy na pewno same dane. Sortuj i spójrzcie, żadna z tych kart się nie powtarza, bo nie ma nigdzie wartości 2, 3 i tak dalej. Także to jest taki prosty sposób, żeby pobrać sobie wszystkie numery kart KPO i sprawdzić, czy te karty wprowadziliście na przykład do kart ewidencji przekazane pod tymi numerami, pod którymi miały być wprowadzone. Jeżeli chcecie taki kod uzyskać zupełnie za darmo, tak jak mówię, wystarczy, że zasubskrybujecie kanał na YouTubie, dołączycie do grupy na Facebooku albo polubicie fanpage na Facebooku i odezwijcie się do mnie na adres mailowy, znajdziecie go pod opisem filmu, albo na Messengera dajcie jako załącznik zrzut ekranu, że dokonaliście jednej z tych trzech rzeczy i wtedy taki skrypt darmowy uzyskacie. Jeżeli Wam się podobało, udostępnijcie film dla innych osób, które może potrzebują teraz przed sprawozdaniem rocznym sprawdzić jeszcze, czy na pewno wszystkie karty mają zaciągnięte i czy w ogóle mają świadomość o tym, że wszystkie karty są tutaj w systemie przez nich gdzieś ujęte w ewidencji i sprawozdaniach. Do następnego filmu. Trzymajcie się. Cześć!